Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj nagram Wam naszą poranną rutynę weekendową, ponieważ już kiedyś nagrywałam rutynę, ale dzisiaj nagram Wam weekendową, czyli tak jak u nas to wygląda na przykład w sobotę albo w niedzielę. W weekend troszkę dłużej śpimy, chociaż Maja wstaje najwcześniej z nas wszystkich, budzi nas, Sonia wstaje dopiero później, a, a Majeczka wstaje najwcześniej, wszystkich budzi i chce już z rana iść na siusiu. Ale zanim jeszcze z nią wychodzimy, to chwilę oczywiście leżymy. I później wychodzimy z nimi na dwór. Najczęściej bierzemy obie dziewczyny naraz, jeżeli już wszystkie wstaną. I gdzieś z nimi tak chodzimy w koło osiedla jakieś piętnaście minut. Sonia jeszcze sobie leży, Maja już wstała, ale zaraz też będę Sonię budzić, bo wyprowadzę jej już na dwór. Sonia jest dużo większym śpiochem od Mai i zawsze śpi dłużej. Trzeba ją wołać, żeby rano wyszła. Wychodzimy na dwór. Patrzcie, mam dwie smycze. Ja często Wam pokazywałam, że my wyprowadzamy dziewczyny osobno, znaczy na przykład raz wyprowadza moja siostra, raz ja pojedynczo, ale w weekend wyprowadzamy zazwyczaj je obie naraz. Sonia siusiu robi. I to nie jest spacerek, tylko wyjście gdzieś piętnaście minut. Bo jak jest więcej czasu, to staramy się z nimi tak po osiedlu pochodzić. Bo czasami jak nie ma czasu, to tylko pięć minut. I tu mi się poplątały. A Sonia gdzieś idzie w drugą stronę, a my tu idziemy. Chodź. Sonia, tu idziemy. I czasami się pytacie właśnie w komentarzach, czy dlaczego ich nie wyprowadzam razem, więc tak jak wam pokazuję, czasami wyprowadzam je razem. Tylko jak na przykład nie ma czasu, no to wyprowadzam je na przykład raz ja, raz moja siostra i czasami pojedynczo, bo jest prościej na przykład wyjść z jedną szybciej, mniej czasu to zajmuje. Ale tak jak jest czas, to wyprowadzam na przykład je razem po prostu, żeby sobie trochę pochodziły. Chociaż one chodzą tak w cały świat, jedna w jedną stronę, druga w drugą. Co jest dość niewygodne, jak się idzie z nimi razem.
Przepraszam Was, że w ogóle tak cicho mówię tutaj, ale jestem na osiedlu i są ludzie i nie mogę mówić głośno, bo by mnie wszyscy słyszeli, że mówię do siebie. Sonia tam trawę je. Kiedy wchodzę z powrotem do bloku, to już je odpinam. No, drugą. I one pobiegną na górę już same. Mam ich smycze. One sobie lecą. No dość wysoko mieszkamy, więc musimy przejść trochę tych schodów. Zuzi poranna weekendowa rutyna wygląda prawie tak samo jak ta codzienna. Po prostu śpi, potem wstaje, kiedy widzi, że już naszykowaliśmy dla niej śniadanko. Dzisiaj akurat ma kwiaty koniczyny, często ma na przykład mniszek lekarski albo babkę lancetowatą lub babkę szerokolistną. Dzisiaj, jak widać, ma kwiaty, które bardzo jej smakują. Ma też kilka stokrotek. Później zazwyczaj się załatwia i ja jej sprzątam. I jeszcze włączam jej później lampkę na jakiś czas, żeby się grzewczą, żeby się przy niej trochę zagrzała, poleżała sobie. I tak wyglądają poranki Zuzi. Ja codziennie rano wymieniam dziewczynom wodę w misce. W weekend jest też trochę więcej czasu na ich pielęgnację. Zazwyczaj wtedy je czeszę, myję im oczka. Jeszcze na koniec naszej porannej rutyny dziewczyny dostają śniadanko, właściwie śniadanie, obiad, ponieważ one są już tak przyzwyczajone, że nie jedzą wcześnie rano, tylko jedzą troszkę później, dlatego teraz dostaną jedzenie. Czasem już nasypałam karmę do miski, a Maja dostanie taką karmę mokrą, jej ulubioną z Animondy. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy filmik, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.